Wypierdalaj! Kurwa rzecz! Podaj kurwa! Ja pierdolę! I tak byś to spierdolił!
Zły! Przyfarciło mu się tylko knypku.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Ja i Laurek możemy was ograć jak zechcemy, z zamkniętymi oczami.
Tak, <laughs> akurat.
Wypierdalać.
Chuje.
Dobra, Angelo. Ty i Kurdupel chcecie grać? W porządku.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja.
Nie pozwólcie!
Kurwa rzecz!
Co? Kurwa!
Moja piłka! Cieniasie!
Co kurwa? Podaj kurwa!
Tak, co kurwa?
Nie da się, nie da się. Na co czekasz?
Podaj żeż chuju, kurwa! Sam sobie podaj kurwa! I tak byś to spierdolił!
Rzucaj!
Ależ to kurwa zjebał!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Napięcie rośnie. Co to będzie?
Gówno.
Jest kosz!
Na razie, frajerzy.
Naucz się kultury.
O!
Przez was, kurwa, chuje, nic się w tym kraju nie zmieni, bo jesteście chuj warci i trzeba was jebać, ruchać i na was zarabiać, bo jesteście bandą narodowych kurwów, nieudaczników. Rozumiecie to?
Niech pan się uda i to czym prędzej do psychoanalityka albo psychologa, a może psychiatry, bo pan ma jakieś kłopoty z samowartościowaniem.
Ja mam to w piździe.
Jesteś kurwa rzadki jak dupa węża, kurwa.
Wypierdalaj za bramę, raz kurwa.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Co ty mówisz, chamie? Co ty chamie mówisz?
Ja jestem cwaniak i wypierdalaj stąd, ale już.